Z okazji Twoich urodzin wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, spełnienia w modelingu, więcej cierpliwości do pewnego chłopa, no i ogólnie wszystkiego dobrego.
Siema Klaudia. Z mojej strony chciałbym życzyć Ci dużo szczęścia w życiu zawodowym, prywatnym, dużo miłości z drugą połówką i dużo wspaniałych chwil z nami, Twoimi przyjaciółmi.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, miłości, radości I pieniążków.
I pieniążków.
I czego sobie w życiu zapragniesz?
No cześć Dusieńka, słyszałem, że masz jakieś urodziny. E, no ale zanim zacznę mówić o życzeniach, może powiem jakiś żart. E, wiecie, jak nazywa się e, kot, który leci? Kotlecik! <laughs> No e, i generalnie tak, sto lat, dużo zdrowia, szczęścia, e, żebyś dała radę wytrzymać z Michałem, e, żeby wszystko było jak trzeba, żebyś była super fotomodelką i osiągała mega dużo sukcesów. No i generalnie tyle.
Hejka!
Czołem.
Skoro już nasłuchaliśmy się żartów od Łukasza, mój chłopak chce coś powiedzieć.
Wiesz, że miałbym części do Lexa?
No. <laughs> Miałbyś, kurwa. Chcielibyśmy ci życzyć dużo zdrówka,
Szczęścia,
spełnienia najskrytszych marzeń
uśmiechu. <laughs>
I wszystkiego, czego sobie zażyczysz.
Jeszcze kasa by jej się zdała pewnie.
No to będziesz.
<laughs> Pozdrawiamy.
Siema, wszystkiego najlepszego. Pamiętaj, że urodziny są jak kieliszek wódki. Lepiej się czujesz, jak nie liczysz, ile masz już na swoim koncie.
Cześć Duśka, z okazji urodzin życzymy Ci wszy...
Po prostu wszy.
Klaudia, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności w miłości. Widzimy się już na longu.
Wszystkiego najlepszego, Duśka i jak najwięcej headshotów na duście. Życzy Mariano Italiano.
Co tam, Duśka? Starzejemy się. <laughs> Z okazji urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego. E, Dużo radości z życia, którą ostatnio <laughs> chyba gdzieś zatraciłaś i, i więcej cierpliwości do wszystkiego. I to tyle. Cześć.
Dusia, życzę Ci wszystkiego najlepszego.
Uwaga, teraz najważniejsze życzenia. Wszystkiego najlepszego, Dusia, od Bista.
Klaudia, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości i słodyczy jajo ci życzy.
Droga Klaudio, w, dwu- w dniu Twoich urodzin chcemy Ci życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i czego tylko sobie zapragniesz. Twoja rodzinka szalona.
Happy birthday!
Hej!
Okej, no to przyszła pora na mnie, tak? Klaudia, życzę Ci wszystkiego najlepszego w dniu Twoich urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich swoich najskrytszych marzeń, tych ze mną i nie tylko. E, no i co? Mniej nerwów, mniej nerwów, a będzie dobrze, będzie dobrze. No, to wszystkiego najlepszego. Pewnie dziwicie się, skąd nagrywam. Klaudia będzie wiedziała, tylko pokażę i, i nic nie mówię. A, i jeszcze jedno, jeszcze jedno, zapomniałem powiedzieć. Udanej imprezki, udanej imprezki i dziękuję wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że powstał ten filmik z życzeniami dla Ciebie, Klaudia.